Dzień dobry. Jestem Trel, figlarz jak i kało. Potrafię naśladować głosy ludzi, zwierząt. Mam też czapkę niewidkę. Jak ją założę, natychmiast znikam. Mieszkam sobie tu, w Echowym Lesie, na tej polanie. Wszystko jest tu niezwykłe. Ale najbardziej niezwykłe jest to drzewo. Nazywa się Baabus musicalis. Piękny mamy dzisiaj dzień. Ciekawe, co się wydarzy. O! Nadjeżdża Abababa. Dzień dobry, Abababo. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Dziękuję. A które to urodziny pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam. 299.
Tak, mam prawie 300 lat.
A wygląda pani najwyżej na 120.
Powiększa z ciebie Trel. No, to pani jak tam moje drzewko?
No przepięknie, zakwitło. Dzisiaj rano otworzyły się wszystkie kwiaty.
To Baabus musicalis.
Piękne drzewo.
Piękne, ale i czarodziejskie. Wkrótce jego moc sprawi, a zresztą sam zobaczysz.
Zobaczymy.
Do widzenia.
Zwierzę Gruszka, pomóż mu. Dobrze. Ślady muszą być pierwsza klasa. Dobrze. Jak to leśniczy zobaczy, to pomyśli, że tędy naprawdę przechodził niedźwiedź.
Ale niedźwiedź.
Cicho.
Gotowe, panie prezesie.
Teraz powiedzcie, kim wy właściwie jesteście? Jakby was kto zapytał.
Ja jestem Gruszka.
Jesteście matoły! Kim jesteśmy my?
Kim jesteśmy?
My? My?
Głupiec! Chłopcy, pomyślcie trochę. Jesteśmy mi...
Mi... Mi... Miło... Jesteśmy miłośnikami przyrody.
No właśnie, a ja jestem waszym prezesem. Do leśniczy! W nogi, chłopcy! On tu, a my do owczarni! Za mną, miłośnicy przyrody!
Chodź, prezesie!
Ła, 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 ła.
Nie. A.
Odtrąbiłem swoje przyjście. Niech wie ten parszywy niedźwiedź, że tu jestem. I na moją fajkę porcelanową żadnego śladu nie przeoczę. Oj, znajdę ja cię, huncwocie. Odechce ci się porywać ludziom owce i polować na sarny. O, na moją fajkę niedźwiedzią. Tu są ślady niedźwiedzia. O, znajdę cię. Tu ślad. Tam trop. Oj, znajdę ja cię, huncwocie.
No ładnie, ładnie. Biedny misiu. Ale co to? Słyszę jakieś głosy. To wycieczka szkolna. Śpiewają. A na czele profesor Żużelka.
Cicho! Cicho! Z matmy wynika, że jesteśmy w lesie, a w lesie śpiewać nie wolno.
Jaka szkoda!
W Żurawiance to tylko śpiewy w głowie, a piękno ojczystej przyrody, a postęp w naukach przyrodniczych to chyba ważniejsze niż tralalala.
Tralalala.
Cisza! W lesie nie można hałasować. W lesie musi być absolutna cisza. A to co? Co za idiota tutaj trąbi? To ty, leśniak?
Panie profesorze, ale ten głos dolatuje z daleka.
Leśniak potrafi trąbić i z daleka.
Ale przecież ja tutaj jestem, co pan chce ode mnie?
Skoro jesteś tutaj, to dlaczego trąbisz z daleka? Jak zwykle kręcisz. Jedynka z zachowania. Siadaj.
Pierwsza, dziękuję, dziękuję.
Wszyscy do ławek.
Tu nie ma ławek.
Że też los mnie pokarał taką klasą. Siadać na trawie.
Tak. Będę mówił o liściu. Kto wie, co to jest liść? Nikt nie wie, kto to jest liść? Niesłychane. Liść to jest organ przytwierdzony bocznie na pędzie.
Jaka piękna definicja. Organ osadzony bocznie na pędzie.
Koziołkówna, masz piątkę.
Podlizus.
Liście mają różne kształty. Są liście szczeciniaste, strzelaste, iglicowate, lancetowate, miecznikowate, jajowate, sercowate, pierzasto-blanszowane i błoniasto-blanszowane. Koziołkówna, proszę bardzo. To jest aktywna uczennica.
Kiedy tak słucham, jakie prześliczne definicja, kiedy w ogóle te nazwy, kiedy tak słucham, to wydaje się mi, że całym sercem pokocham przyrodę.
Brawo, Koziołkówna, masz drugą piątkę. Leśniak, Leśniak, jakie znamy kształty liści?
No bo to są takie różne, ma takie kwadratowate, sercowate i później na przykład takie kołowate, strzeliste i nudnowate, nudnowate.
Co on gada?
Nie ja.
Jedynka, siadaj.
Jest, już druga.
Panie profesorze, co to za te piękne drzewo tu na środku polany? Ma takie piękne kwiaty.
Zaraz zobaczymy. Zadziwiające. Nigdy nie widziałem takiego drzewa. To fenomen przyrodniczy.
To ja zerwę kilka kwiatków, a pan profesor się przyjrzy.
Nam też daj, nam też, nam też, nam też.
Daj jeden.
Ja też jeden.
Daj jeden, mamie dam. Może dwie jedynki. Może dwa. O!
Dlaczego wy śpiewacie? Koziołkówna, dlaczego ty śpiewasz? I Leśniak, dlaczego ty śpiewasz? W życiu nie miałem takiej klasy.
To dla pana, panie profesorze.
Tylko
I ja także śpiewam, i ja także śpiewam, la, la, la.
A profesor nie pozwala, a my la, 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 la.
Wszystkim dam jedynki za śpiewania.
I sobie też, la, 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 la.
Idę, idę do lasu i tam zginie, może mi za przypadku zginie.
Ale to mało. Tylko ty się tak nie podlizuj. Przyjdzie, to ci nie wciągnie od razu.
O, darz bór, dzieci. Czy nie przychodził tędy może niedźwiedź?
Co?
No, niedźwiedź taki zwyczajny.
Co?
A dlaczego wy tak ciągle śpiewacie? Nie, nie, nie trzeba uciekać. On jeszcze na ludzi nie poluje. On tylko porywa gospodarzom owce i sarny.
Czy panu nam
Jeszcze. Chętnie, na moją fajkę porcelanową będzie mi przyjemnie.
Czy pan przyjmie kwiatek ode mnie?
Dziękuję, drogie dziecko. Ustroję nim swój kapelusz. Nie wiem, co się stało, nie wiem, co się stało. Coś mi tutaj zaśpiewało, nuty ciągnę jak w operze. Skąd ten śpiew się we mnie bierze? Chyba zasłonię usta szalikiem. No to do widzenia.
Jak to śpiewanie ludzi zmienia.
Bobik, dlaczego rzucasz kwiat?
Odkryłem właśnie wielką tajemnicę kwiatu. Kto ma go przy sobie, musi śpiewać.
My też, My też.
Rzeczywiście. Odłożyłem kwiat i mówię, a to ci historia.
My też mówimy.
Poznaliśmy wielką tajemnicę. Możemy teraz odczarować profesora i leśniczego.
Słyszycie?
Co to za ludzie ze strzelbami?
Prezesie, jakieś dzieciaki, jak tu pracować?
Spokojnie, Jasiu, zostaw to mnie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Czy panowie są ze Straży Leśnej?
Nie, panienko. Jesteśmy z Koła Miłośników Przyrody. Ja jestem prezesem, to jest mój pomocnik Jasio, to jest Gruszka, ci dwaj to Gruszka i Pietruszka.
Niby jak?
A co to za żelastwo?
To są sidła.
Aha.
To się łapie grubego zwierza. Zwierzę postawi nogę i chlap. Zwierz złapany.
Cicho, bałwany, cicho. Cicho, cicho, bałwany. Nikczemni kłusownicy założyli te sidła, a my je zebraliśmy, żeby się nie złapały jakieś zwierzątka.
To bardzo szlachetne.
Celinka, daj no panom kwiatka. Uwaga, uwaga.
A na co mi to zielsko?
Weźcie te kwiatki.
A na co mi to zielsko? Co ja, koza?
Do wody. Przyjaźni. Dla miłośników przyrody.
Jo.
I patrzę, obstawiam potem, kto będzie pierwszy.
La, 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 la. Cicho, cicho, cicho.
Nie, jeszcze nie.
Cicho, cicho, cicho.
Cicho, cicho, cicho. Cicho, bałwanie, cicho, bałwanie, zebrało wam się na śpiewanie, zebrało wam się na śpiewanie.
Pan prezes także śpiewa, pan prezes także śpiewa.
Cicho, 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 cicho,
cicho, cicho, bo nie
Chłopcy i dziewczęta, chodźcie, idziemy szukać profesora.
Tylko weźcie to zeszyty, żeby pracę domową odrobić.
Świetnie! Brawo! Śpiewajcie! Uciszajcie się i tym cicho, cicho, cicho płoszcie zwierzynę. Nikogo nie upolujecie.
I jak tam, Trelu, moje drzewko? Czar działa?
Oj, działa, działa.
Doskonale.
Wszyscy, którzy mają kwiaty, są otumanieni. Muszą śpiewać.
Doskonale. O to mi właśnie chodziło. Muzyka łagodzi obyczaje. Lecę, a ty, Trelu, czuwaj nad wszystkim.
Jak czuwać, to czuwać!
Co to? Widzę profesora i leśniczego. Obaj mają kwiatki babusa i muszą śpiewać. Strasznie im z tym nie... Spróbuję im pomóc. Panie profesorze, proszę zdjąć marynarkę. Panie leśniczy, proszę zdjąć swój kapelusz.
O, gorąco dzisiaj. Co to? Ja mówię.
Że co, że pan profesor mówi?
Mówię, że mówię.
O, na moją fajkę porcelanową ja też mówię.
Obaj mówimy. Czy pan leśniczy musiał śpiewać?
Tak, ja też musiałem śpiewać. Nie wiem dlaczego, ale musiałem śpiewać.
Na szczęście nam to przeszło. Jak to dobrze. A nie widział pan moich uczniów?
Tak, jedli tutaj śniadanie. A czy pan nie widział niedźwiedzia? Na moją fajkę porcelanową. Już ja go złapię.
To ja pójdę tutaj.
A ja może tędy.
Profesorze, profesorze.
Ulubieńcu, ulubieńcu profesorze.
Krzyczymy, wołamy, szukamy cały czas.
A nam się nasz profesor, nie ma go wśród nas.
A gdzie on jest? Tak szkoda.
Gdzie profesor? Niedźwiedź, niedźwiedź, niedźwiedź!
Czy ja swój albo inny ogrodnik?
On mówi.
Mówię, bo śpiewać nie umiem. Mam niemuzykalne ucho.
To pewnie dlatego nie słyszysz, jak leśniczy gra na rogu. Słuchaj, on ciebie szuka po całym lesie.
Chce cię ukarać za porywanie owiec.
To nie ja! To kłusownicy. Sami kradną owce, a na mnie zwalają winę.
Biedny niedźwiedź, niewinnie posądzony.
Nie czynię w lesie żadnych szkód. Jadam maliny, grzyby i żołędzie.
To może jesteś głodny? Może chcesz gumę do żucia?
Nie lubię gum. Ostatnio zjadłem oponę od samochodu i wcale mi nie smakowała.
To może chcesz rogalika z marmoladą?
A? Dziękuję, jak masz na imię?
Romek.
Hrabianka.
Cześć, Maria.
Uważajcie, uważajcie.
A jak nasz kot na imię?
Miś?
Kwiatka. Przystroił cię kwiatkiem. Kwiatka mu dajcie, dajcie mu kwiatka. Daj mu kwiatka, daj mu kwiatka.
Teraz,
Nie, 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 nie. Trzymaj, nie.
Ciekawe, czy
Jak Misiu masz na imię? Misiu, jak masz na imię?
Misiu jestem!
Śpiewa.
Nawet na zwierzęta działa.
Stary niedźwiedź mocno śpi, stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje.
Misiu, co ty zrobiłeś?
Zjadłem kwiatka, ale rogalik był lepszy. Czy coś złego zrobiłem?
Nie, nic złego nie zrobiłeś, ale zjadłeś kwiatek z muzycznego drzewka. Teraz już nie potrafisz śpiewać.
Nic z tego nie rozumiem.
Wszystko ci, Misiu, wytłumaczymy, ale musisz nam pomóc. Zginął w lesie nasz profesor. Szukamy go cały dzień.
A może Aba Baba by pomogła? To leśna wróżka.
Może?
Ona na każdą okazję potrafi znaleźć radę.
A może tak, może tak, no zobaczymy. Ale gdzie ona jest?
Jesteście!
O, profesor, profesor!
Wszędzie was szukam.
Doktor habilitowany nas jest.
Ale co to? Niedźwiedź! Uciekajcie! On może być groźny. Chowajcie się!
Nie.
Profesorze, to nasz przyjaciel.
Niestosowne żarty, uciekajcie!
To naprawdę nasz przyjaciel. Misiu, przedstaw się. Misiu, jestem bardzo przyjemnie.
I co? Co to? On mówi? To jakiś fenomen przyrodniczy.
Może i fenomen, ale bardzo miły i łagodny.
O, mam cię na muszce, rozbójniku.
Misiu, schowaj się.
Nie uciekniesz.
Misiu, schowaj się, schowaj się, Misiu.
Odsuńcie się, muszę go ukarać.
Co pan chce zrobić?
Dusi owce.
To nie on, to nie on.
Porywa sarny.
Nie on, nie on.
No, prawdę powiedziawszy, bardzo się cieszę, że to nie miś.
Nie pozwolimy mu zrobić krzywdy, nasz najpoczciwszy misiu na świecie.
Wszystkiemu winni są kłusownicy.
Tu mam fajkę porcelanową.
O, na moją fajkę porcelanową, toż to moja fajka porcelanowa. Dziękuję ci, misiu.
No dobra. I tu jeszcze, halo, halo, proszę pana, tu jeszcze ten, melonik mam. I kapelusik. Proszę.
O!
Proszę.
Dziękuję ci, drogie dziecko, dziękuję.
No.
Znalazłem go w lesie.
Taż ból, taż ból.
Już. Uwaga wszyscy! Nadchodzi Aba Baba! O, o, ale nie sama!
Czyżby to byli...
No. Tak, to oni. Zbyt wiele szkód narobili w lesie, więc zamieniłam ich w barany.
A który to prezes?
Trelu, czemu się tak chowasz po kątach? Przedstaw się gościom.
Jestem Trel, duszek leśny.
Duszek leśny? Jaki zielony, jaki ładny.
Uwaga!
Profesora to nie dziwi?
Dzisiaj, drodzy moi, nic nie jest w stanie mnie zdziwić.
Uwaga, uwaga! Mam bardzo ważną wiadomość. Abba Baba ukończyła 299 lat.
Nie może być.
Przyjmij te kwiatki, Abba Babo, od nas, droga, kochana solenizantko. Wszystkie dla ciebie, proszę bardzo, cały bukiet.
Kwiatki z mojego własnego drzewka. Oj, Trelu, Trelu.
W imieniu społeczności światowej oraz klasy 6B pragnę złożyć wyrazy największego uznania. Doprawdy, genialna uczona mieszka w tym odludnym miejscu. Pani odkrycia, czary naukowe zadziwią świat.
Złodzieje.
I już dziś godna jest pani tytułu profesora, doktora, ordynatora, rektora, nawet znachora habilitowanego. Nauki przyrodnicze stanęły dzięki pani na głowie.
Dokładnie.
I o to chodzi. W końcu głowa najważniejsza. Niech nam żyje Aba Baba!
Niech żyje!
Niech żyje! Zaśpiewajcie z nami! 1000 lat, 1000 lat, niech żyje, żyje nam. 1000 lat, 1000 lat, niech żyje, żyje Brawo!
Słońce zachodzi. Czas wracać.
Nigdy nie zapomnę tego dnia.
I ja też.
Ja też
nie. I te dwie moje jedynki.
Przed odejściem chciałabym was obdarować. Trelu, rozdaj kwiatki.
Proszę bardzo, piękne kwiatki z babusa. Bardzo proszę, muzyka Misiu, tobie też.
Dziękujemy ci.
Proszę, proszę. Misiu, tylko nie jedz teraz. Pan profesor, proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Zaniesiemy te kwiatki do domu.
Do urzędu gminy.
Do zakładów chemicznych.
Do starostwa.
Do powiatu.
Do powiatu.
Całe miasto będzie śpiewało.
Całe miasto Police będzie śpiewało.
Bo dostaniecie kwiatki.
Nawet barany.
Zaszczyt to będzie dla mnie.
A co ja mam teraz robić?
A ty, Misiu, odprowadź wszystkie dzieci i profesora na skraj lasu.
Z prawdziwą przyjemnością.
I to już koniec tej historii. Ale w tajemnicy wam powiem, że Aba Baba wyhodowała zioła, po zażyciu których wszyscy tańczą.